Widzimy przed sobą dziewczyny, które właśnie dosłownie 10 minut temu zdały pierwszą część egzaminu na stopień żeglarza jachtowego. Już są po egzaminie praktycznym, teraz szykują się do egzaminu teoretycznego i zaliczenia prac bosmańskich. Dziewczyny, powiedzcie mi, jak się czujecie po pierwszej części?
Dobrze.
Dobrze. Ilona?
Dobrze.
Sylwia?
Dobrze. Myślałam, że będzie trudniej.
Okej. Myślałem, że będzie trudniej. Co Ci sprawiło najmniej trudności, jeśli chodzi o egzamin? Teoretyczny, praktyczny.
To, że dobry wiatr.
Dobra, a najwięcej trudności?
Trzeba było wcześniej hamować powoli i ja właśnie hamować, bo się czerwone
Rozumiem. Julka, a co u Ciebie najwięcej trudności i najmniej?
Najmniej trudności wykrycie wiatru, bo był cały czas ten sam i się nie zmieniał.
Mhm.
A najwięcej trudności. Była duża prędkość, to trzeba było strasznie szybko wydawać komendy.
Mhm. Dobrze. I poproszę Sylwia,
Ja tak podobnie jak trenerami.
czyli?
No, że wiatr jest. I tak dobrze to się łatwiej wyczuć, no ale też jak jest trochę mocno, to trzeba szybko dać komendy i dobrze się uda.
Ja. A powiedzcie mi, jak myślicie, jak sobie radzą wasi koledzy z drugiej wachty?
Jak nam się udało, to oni sobie sami.
Okej. Czy chcecie powiedzieć kilka słów dla otuchy? Nie chcecie. No to szkoda. No dobrze, no trudno.
Nam nic nie powiedział.
Dobrze, a czy macie jakieś... No jak to nie wam nie powiedział? A trenerzy Tomek, trener Przemek?
Dobra, dobra.
No, był żółwik i kilka słów motywacyjnych.
To jest do szkoły?
Dobrze, a macie jakieś oczekiwania a propos zajęć, egzaminu teoretycznego?
Żeby pytania były takie, jak my przerabialiśmy.
Dobrze, dziękuję wam bardzo, życzę powodzenia.